Siema wszystkim, z tej strony Prokubax, ze mną jest Dami.
No elo.
Dzisiaj wchodzi, dzisiaj jest ten moment, kiedy wchodzimy pierwszy raz do Netheru na e, serwerze, no, Wojny Narodów, ale pod nazwą Eniu Murzyn, e, więc no.
Wojna narodów.
Nagrywa się to na pewno? Nagrywa, dobra. Dobra widzowie, to odpalam ten portal. O. Aha.
No zrobić sobie nie proszę.
Jak widzicie, że grafika jest trochę gorsza, to no, chcieliśmy sobie F P S-y zwiększyć.
Ja pierdzielę, jak to chyba wczytać.
No, ja tutaj jestem.
O.
Ale zajebisty mamy spawn.
Ja.
Ale zajebisty!
Zajebisty! Najlepszy! Lepszego nigdy nie mieliśmy. Jezu, widzowie, unlucky, a ja...
Musimy, dobrze, że, dobrze, że wziąłem jeszcze ze... Co to za opętane drzewo poczwórne?
Unlucky!
No ale tutaj...
Unlucky!
Ale mam budulec, więc no.
Mój komputerem. Ja też mam unlucky, no kurwa, Bed Warsy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mi się wydawało, że tam widziałem filara jakiegoś.
Kurwa, y, Bed Warsy widzowie byli.
Wezmę sobie powiększę trochę chunków.
Co?
Nie to, tylko video settings. Nie dwanaście, tylko szesnaście.
Ja mam osiem.
A nie, wydawało mi się. No Jezu, te lasy głupie nedelto, nedeltowe.
Ja miałem... A, jeszcze tam Ender jest. Uważaj na Endera.
Ender mi gówno zrobi.
Jak... Nie wiem, czy taki głupi. Ja na chwilę wziąłem wiadro z wodą, ale...
Ja na niego nie patrzę, bo mnie jeszcze chuj zepchnie.
Znaczy to tutaj moglibyśmy go porobić, ale tutaj pamiętajmy, że tutaj to ten biom jest najgorszym biomem.
Jak, widz, jak widzowie widzicie shit content na kanale, to, to nie ja.
Shitty, shitty contenty.
<laughs> I like it.
Nie moja wina, że wiem jak nagrywać i muszę jakieś gówno z niego lecieć. Wal... Wiadro nie walne.
<laughs> Niestety. Nie będziemy dylemami.
Znaczy nie walne, bo w Nether to jest.
Nie będziemy nubami, co będziemy kuna robili wiadro w nederze.
Łódkę, kurde. Znaczy łódkę.
Ja tutaj próbuję jeszcze jakoś zejść niżej, na maksa.
Law, na lawę rzucimy. Ej, bo ja sobie mam godny upadek, ja się przeżyję.
Ja sobie założę diaksowe buty na chwilę, bo ja mam ładgonny.
A ja
O.
ja też mam łagodny, ale na moich zło złociszach.
Siema Enie. Macie, y, macie długie nosy.
A, złota nie wziąłem. Może się by się nie zgubili.
Ja... No czekaj, zapiszę kordy, to... Czekaj, ty... Albo i jeszcze postawię znak pokoju.
Znaczy nie wiem, czy taki znak pokoju, ale podobny bardzo. E, dobra.
Nie.
E, jakie tu są kordy? Minus siedemdziesiąt na minus
No ja pierdolę, z łuku strzeliłem.
siedemdziesiąt. Dobra. E, dobra.
Na karcie nie zapisać w notatniku.
No to lecimy z tym koksem.
Ej, a nie... Ej, a nie lepiej w notatniku zapisać?
Co? Dobra.
Bo tutaj wyjdziemy z serwa i już nie będziemy mieli tego.
Dobra, łatwo se znajdziemy, bo siedemdziesiąt i siedemdziesiąt.
A,
Znaczy minus, ale no.
świnie dawaj. Dawaj świnie.
Mini świnia.
A ja mam już... A czy właściwie mam już zenchantowane ipki? Ała! Kurwa, co mnie jebło?
No, my, widzę, bo my się rozbijamy poza odcinkiem, bo tak ma być, a tylko nagrywamy ważne momenty.
No
Tak naprawdę.
tak, to bardziej później będzie to taka historia fabularna, to akurat jakiś rival. Więc akurat no nie miejcie bólu dupy, że że to jest ten wiesz.
To jest fabularno survivalu.
Otóż nie, zaskoczę was, ja tak nic nie...
Nie miejcie bólu w dupie, że co tydzień są odcinki z tego, więc no.
Nie miejcie bólu dupy, że tak naprawdę.
Ja się nie bridżuję, bo jeszcze spadnę.
A, właściwie, właściwie, właściwie zapraszam na naszego TikToka.
TikTonga. Na którego ma, mam downa i nie mogę się zalogować. He.
No, ja no, tam.
Już pierwszy filmik tam jest.
Dwa już tam nawet.
A, tu dwa tu nie widziałem. Muszę obczaić.
Nie komentuj i nie lajkuj.
Niech ci będzie. O nie, świnie.
Ja, ja sobie tam.
O kurna, podjarałeś mnie.
Jeb. No, no serio, rykoszetem dostałeś.
No musiałem.
Fuck! Fuck, spadłem.
Dobra, widzowie, zrobiliśmy lekkie cięcie, bo Dami miał problem Najmana.
Kurna! Nie no, to się zjebało no, nagrywanie. To pewnie będzie wycięty za fragment.
Tak będzie.
Nie pytajcie!
Nie pytajcie, co Dami odwalał.
Nie no.
Znaczy...
Ej! Paszczyl! Nie, to forteca!
Co?
No nie widzisz jej?
Ty X D! A ja już chciałem na bok iść. Ty, ty stój, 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 bo tu jest yy, kurwidołek.
<laughs> Nie, kurde, tylko zrobię.
No, jak mnie przez chuj przez tarczę bije, no. To jeszcze baszczyl tu będzie, beka będzie.
Ale chodź tu.
Znaczy dzisiaj, widzowie, chcemy to obczaić po prostu.
Nie. Gdzie ty jesteś?
Ła, pod, podjarał mnie!
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem!
Kurwa, gdzie poszedł?
Idę tam, gdzie zalepiłem ten y, dołek.
A tam jesteś?
Gdzie ty, bo ślepy. A tu, dobra.
Nie lubię tego biomu też. O, tam są Daisy. Widzowie, naprawdę tak szybko znaleźć fortecę to też było nie jest łatwe.
No speedruna moglibyśmy na tym save'ie zrobić.
Bez kitu ten, ten save się nadaje na speedruny.
No, no ludzie, wy, wy nie wiecie, jaki no nie jest rare. Ja, my, my tu takie rzeczy spotykamy.
Ej, jeżeli chcielibyście seeda, to możemy wam go wysłać.
Może, a może i nie.
A chyba, że w opisie damy, jak tam będziecie chciało.
Kurna, szkielet! Wywalaj.
O, akurat główki się przydało zabrać jakieś.
A to główki to dopiero kiedy indziej.
A będzie.
Ty! iks de?
Miu, miu.
Ała! Ja mam dwa i pół ser-, dwa serduszka.
Ja pierdzielę mi ten no.
Jedno!
Po prostu o.
Help! Help! Jedno serduszko!
Ja się boję, że ja ciebie walnę.
Ała! Aha.
No,
Dobra, widzowie, jesteśmy znowu, walczymy. Robimy też tak cięcia, ponieważ nie umiemy grać w tą grę.
no buguje się O B S. No buguje mnie. Ale to są takie momenty dosyć nudne i to właśnie z X P właśnie ten to akurat wolelibyśmy sobie ścinać.
W ogóle nie wiem czemu, ale Minecraft mi się coś zjebał i widzę takie dziwne kreski żółte.
A może... Ej, a może chodźmy po expić.
O Jezu, ile tu szkieletów.
A. Ej, pałki może chodźmy po expić. Nie, nie, nie.
Znaczy, co już?
Ile tego nasrało? Ja pierdolę! No ja... Nie zesraj się, szkieletorku. No co mnie bije?
Może, nie, ała. A, no wypadł.
No, ja daj pół serduszka ja mam! Ja nawet dać te czerwone serduszka i...
Ja nie lepiej.
Te szkielety są jakieś mocne.
No! Bo grać tą grę nie umiemy.
Ja pierdzielę, ale mnie... A, pan...
Jak ja nie...
Ma...
Ja czy nie... Dami nie wiem, pod, czy warto expić. My tylko przyszli...
Warto. I tak...
Aha, ja cię nie widzę, muszę wyjść i wejść. Na Tarnowska, hehe.
<laughs> Ja pier...
W sumie tylko przyszliśmy tu ten... Yy, poeksplorować, a nie zbierać, więc yy, na razie weźmy, zostawmy.
Czekaj.
Weźmy, wezmę tutaj, postawię znak pokoju.
Ja mam trzy pałki. Ja mam trzy pałki.
Ja jedną.
Na razie nam tyle parów wystarczy. No. I tak na razie nie idziemy.
Znaczy no, na Burning Standa czy coś.
Znaczy ten widzowie będzie dosyć szybki. Dosyć nudny, myślę.
Znaczy... Na...
Kurwa, kto mnie bije?
No, co tak się szybko respi, jak nawet nie jesteśmy daleko od tego shita.
No Jezu! Ja pierdzielę, czemu woda też nie działa? To jest skryte.
Przecież jakby tutaj naprawdę było ileś tam miliardów stopni, to by kurna Steve nie żył, od tego zacznijmy.
Ja właśnie nie wiem, jak to ma działać.
I się zjarał. Jak Marcin, Marcin Najman, kurwa!
Moglibyśmy rzucić to H. Ale debil. <laughs>
Nie!
Milenium. Ja pier...
I am genius.
A zresztą widzowie moglibyśmy to tak zdechnąć, moglibyśmy rzucić to chałupie, co nie wiem, tak nie zrobimy.
Dobra, zobaczy się, może coś się wytnie, może nie. O, ty, może się kiedyś to nie płynąć? To, to gównie, kurwie gówno.
No i ma być taki szybki odcinek dzisiaj, bo i tak dzisiaj nie chcę. Chcemy coś szybkiego wrzucić z Minecrafta, tak o.
Tak o, bo nie mamy pomysłu na shit content, hihi.
A właściwie się powoli daily zaczyna kończyć.
No bo, no widzowie, jak nie dobijecie choć dwóch subskrypcji do końca wakacji, to jesteście pindami małymi.
Nie no, jedno, jeden sub ma, miało być chociaż pięć subów. No nie ma nawet.
To, to, to już się, się cieszyć będziemy.
Tak, no,
Dobra, ustawmy się tu i...
ja dobra, ja chyba zdycham i idę do, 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 do.
Dobra, weź tu chodź.
Czekaj, chcę go zabić. O kurna, cioto.
Jeszcze tu już snajper jest. Tu, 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 jeden osiem.
jeden osiem.
Dobra, stój! Kur, kurwa.
<laughs>
jeden osiem. Dobra, nie, bo zjemy se i ty i tyle będzie.
jeden osiem, tak.
O!
Dobra, to się mówię.
Baby stupid.
Dobra, widzowie, bo... jeden osiem!
Nie, bo dednę.
Dobra. Widzowie, to chyba... To... Chcieliśmy wam tylko pokazać, że jesteśmy w Netherze tak naprawdę, więc chyba już będziemy mogli kończyć.
Dobra, to... No, mam na pół serduszka kończę odcinek. No to co widzowie, my się żegnamy.
Bo
Ja sam, a on sam. I cześć.